Jest! Trzeci raz! Kubuś rządzi! Zanim zaczniemy ten film, chciałam wam przypomnieć o mega imprezie Kids Fest! Pamiętajcie, drugiego czerwca. Warszawa, Stadion Legii. Pamiętajcie, będę tam ja, Kubuś i inni influencerzy. I będzie tam mnóstwo różnych superowych atrakcji. Wszystkie szczegóły macie w opisie. Przyjdźcie i przybijcie z nami piątkę! A teraz wracam do filmiku. Miłego oglądania!
Nie? To jest fajny challenge.
Okej, no to pauza!
Co ty masz? Skąd to masz? Siemka wszystkim. Dzisiaj nagrywamy pauza challenge. Ja mam tu magiczny pilot, tylko ten ma tą moc zatrzymywania innych. Wiecie, pauza i te sprawy. Idziemy Lenkę zapauzować. Zobaczymy, co robi i będziemy dzisiaj pra pranki będziemy robić. Cześć, mamiś.
A ty gdzie idziesz? Co ty robisz?
Pauzę, pauzę im zrobię.
Znowu ich będziesz męczył.
Tak. Cześć, co robicie?
Bawimy się.
Pauza! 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 Ha, ha, ha! Hej, Marcel!
Hej. Co masz zamiar zrobić?
Pauza challenge! Mam tu ten pilot, jest magiczny. Zatrzymuję innych.
No, co chcesz robić?
Nie wiem. Czekajcie. Marcelkowi założymy takie coś. O, tak. Mm. I tutaj mu narysujemy mu. Co ty narysowałem? Nie, chyba. Trzymaj to. Zamieńmy mu na pisaka jakiegoś. Czekaj, ręka. Masz. Tym sobie nie popiszesz. Proszę bardzo. A to to zabierzemy. Tu położymy.
Tata, co ty robisz? Ja chcę się bawić.
A tu, o, co ty robisz?
No patrz, bawię się wytrzymanie, zobacz jaki domek zrobiłam.
Ręka. A, to ja tu muszę coś pozmieniać. Zaraz przyjdę, okej?
No nie!
A Marcelkowi tutaj poczekajcie. Marcelkowi jeszcze coś tu musimy dokuczyć trochę. Hej, Marcelek. Poczekajcie, muszę podłożyć na kamerę, bo tak to nie, nie ubiorę się tak. Okej. Wow! <laughs> Masz tu być pauzą.
No tata!
A ty się zaraz za chwilę przyjdę, Lenka. Cześć, mamunia.
Co ty Marcelkowi zrobił? Marcelek, wyglądasz, jakbyś miał płaszcz. Ale jaki grzyb.
Idę tutaj. Zaraz do, do Lenki przyjdę.
Gdzie ty jesteś? Przecież tak długo stoją.
Jestem, jestem! Pauza!
Ciepło Marcelkowi.
Poczekaj, pofilmuj.
Tata.
Pofilmuj.
Co ty przyniosłeś?
Tutaj. Filmuj tak, żeby widać jego buzię ładnie ręki.
Jego.
Jego.
Co ty
Ładnie.
Jego, jej.
zrobiłeś?
Cześć. Już miał trochę zabawy z tym później, żeby to ściągnąć.
O ja cię, Lenka.
O, jeszcze tak na pęk. O.
Boże, tata, co ty robisz?
Sto warstw apaszek.
Serio? To jest to?
Nie, no nie jest to.
Ona się spali za chwilę.
Ja cię, tata, co ty robisz?
I jeszcze, żeby jej nie zmarzło dziecko biedne.
Boże, tata, co?
Zobacz, jak wygląda.
Nie jedziemy na ferie, dobra, odpauzuj mnie!
O nie!
Odpauzuj mnie!
Odpauzuj już rękę.
Marcelka najpierw.
A Marcelek...
Marcelek? Play. Już możesz już ten. Lenka? Ty? Ciebie jeszcze nie.
Ojeju.
Lenka, play.
O, Lenka, dasz radę ze mną.
Dobra.
Marcelek już, proszę.
Muszę nazywać po kolei.
Daj, Marcelek. Daj, Marcelek. Szybko, no brawo.
Narka!
Już, narka.
Okej, taka jest zasada, że kto był spauzowany i do, zrobił, zrobił, zrobił mu się pranka, to musi posprzątać. Musi to posprzątać.
Co, tata?
Mhm. Opłatę ci wychodzi.
No wiem!
Bo ci spauzuję. O, ej! Pauza! Pauza! Pauza. Nie widziałeś tego jeszcze. Okej.
No, wiem.
<laughs> Pauza! Nie wolno się ruszać. Play! No, pa, pa!
Pa.
A few moments later.
Dobra, słuchajcie, minęło już trochę czasu. Trzeba znowu tam do Lenki zajrzeć, nie? Mam oto mazaka. Zaraz zrobimy jej kolejne prankowe pauza challenge. Ding, ding, ding. Co tam się dzieje?
Mama, nagrywam, no.
Teraz już nagrywasz?
Pauza! Pauza! Pauza!
Ej!
Pauza! Pauza. Cześć!
Cześć.
Ja nie miałam brać udziału w tym. O nie! Co? Gdzie masz pomysły naprawdę?
Hej, Lenka.
Hej.
Nagrywasz TikToka?
Co ty robisz?
Wąsiki ci maluję.
Będzie zemsta!
I brudkę.
O ja!
Odpauzuj mnie!
Akurat sobie dograsz TikToka, będzie fajny efekt. Powiedzą, że wow, skąd taki efekt?
Ta, F.
Cześć, mamunia.
Nie no! A to, to jest taki wodoodporny.
Takie wywijające do, do będzie.
Ej!
Wąsy. Nie chcę malować.
A widzisz?
Lenka, zobacz, mamuni, jak, jak mamunia wygląda.
Dajcie łapkę w górę, proszę. Z takim wariatem w domu.
O, już się ma...
Tata!
O, nie, już maluję, maluję, maluję.
Ała!
Przepraszam.
Zaraz cię dziubnę tym.
Spójrzcie, przejrzyjcie się. Okej.
Jak to wygląda?
Odpauzowałem was. Odpauza, odpauza.
O nie! A to się zetrze?
Jak to? No.
Nie ściera się tak łatwo.
To muszę iść potem. Pokaż, jak wyglądasz.
Kosmetyki ta mamunia się zetrą.
Je i...
Narka! <laughs> A, a!
Na zemstę!
Ale ja mam...
Właśnie.
Ja mam ten pilot.
Teraz nie wiesz, z kim zagadałeś.
Oho, ale ja mam pilot ten jeden, jedyny magiczny.
Miej się na baczności, tak.
Tak, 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 na pewno.
Będzie to znienacka.
A, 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 a.
Nie będziesz wiedział kiedy. Lenka! Spoko, Marcelek!
Nie zmywa się?
Damy radę. Tatuś, bój się.
Nie zmywa się! Będzie zemsta! Będzie.
Chodź, poratuję cię moimi specyfikami, chodź.
Okej.
Tata, uważaj, bo blondyn będziesz.
Hmm, wiecie jak trudno było to zmyć, widzowie. Naprawdę, nie było tak łatwo, ale hmm, chcę coś sobie zjeść lekkiego przed kolacją. Zobaczę, co jest w lodówce.
O no, czapka!
Ale muszę iść po cichu, żeby nie spotkać taty.
Słuchajcie, ciekawe co Lenka robi. Idę po cichu. Nie, idzie tam, idzie. Szybko. Chowam się, schowam. Tu się schowam, tu się schowam. Tu mnie znajdzie. Zobaczymy, co się robicie.
By tutaj nigdzie nie było taty. Wydaje mi się, że tutaj nie ma taty, ale może być w kuchni. Nie ma go. Uff, dobra. Hmm, co by tu wybrać? O, super. Okej. Okej, jeszcze łyżeczkę i siądę sobie e, tutaj po, siądę sobie tutaj po cichu. No i będę jeść.
Pauza! <laughs> Cześć. Jakiś masz serek? Czekoladowy? Czekoladowo-waniliowy widzę. O, dziękuję.
Hmm, pyszności, słuchajcie.
Za co ty robisz, no?
Hello. Hello.
No tata!
Ostatni był?
Tak.
Hmm.
Ej, no! Nie jedz tego.
No dobra, Lenka, tam jest spauzowana oczywiście. A ja sobie do, dokończę, ok?
Nie.
Mogę?
Nie, nie możesz.
Mogę. Dobra, opauzowuję się, play. Nic nie zrobiłem! Zjadła sobie po prostu serek i tyle.
Mama! Tata mi serek zjadł.
No. Wy dalej jeszcze to?
A był ostatni już... Yy, ostatni.
Pauza challenge jest super! Nie zbliżać się. <laughs> Pauza!
Ale my mamy...
Pauza, pauza! Dobra, przejdę sobie. O, o.
A, Lenka. Wcześniej tak tylko mówiłam.
Dobra, play, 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 play.
To było okropne.
Ej, nie idzie do mnie, pauza, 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 pauza. Pauza, pauza.
To było okropne.
<laughs> Idźcie sobie na górę, ja sobie tam coś będę czekał.
To było okropne.
Play, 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 play.
Chodź, chodźcie. Coś wymyślimy.
Mamunia?
Zrobimy naradę.
Narka.
Chodź, ja jeszcze raz.
Okej, słuchajcie, teraz chwila przerwy, bo ja muszę iść podlać ogródek. Ale pilot, jak wezmę ze sobą, to może gdzieś wypaść, bo wiecie, muszę tam mieć dwie ręce, dwie ręce będę miał zajęte. To ja sobie gdzieś go schowam po prostu, tak żeby mnie nie znaleźli. Gdzieś, gdzie by go tu schować? Gdzie by go tu schować? Może tutaj? A nie, to tak w kanapie, tak każdy chowa w kanapę. Jak w ogóle widać go. Tam będzie też kiepsko. Yy, dinozaur Marcela? Nie, bo już się wysypie i, i, i się wszystko wyda. Ej, a może w to? Właśnie. Tu będzie nawet nie pomyślał, że nam się zmieści. O. Idealnie. Plum. Okej. Dobra, i lecę. Szybko ten ogródek poleję. No wiarę szybko. Trochę tam mam tego podlewania. I widzimy się za niedługo. I jeszcze też Lence dokończymy. Hej!
A few moments later.
Lenka! Lenka i Marcelek, tu jesteście? Hej! Wiecie co? Właśnie wróciłam z podwórka i tata podlewa ogródek.
Co?
Rozumiecie to? To jest świetny moment na zemstę.
O! Dobra, szybko.
Chodź, nie ma przy sobie pilota. Chodźcie.
Ale gdzie on jest, jak nie mam przy sobie?
No, on podlewa ogródek, a nie ma pilota i dlatego musimy poszukać tego pilota teraz.
Ej, no właśnie, a nie wypadł czasami. Może go miał.
Nie miał, przecież byłam teraz z nim.
To dobrze, szybko szukamy go.
Chodź. Bo mu było sucho i mówiłam, żeby podlał ogródek. Gdzieś tutaj musi być pilot. Szukajcie.
Może w szafkach.
Marcelek, szukajcie.
Marcelek, widzisz co to ja?
Macie?
Pilot!
Jest pilot? O, Marcelek, jest!
Jest!
No to super! Okej. Chodźcie kurteczki założyć. Tata będzie.
Daj pilocik! Dzięki!
Okej, tata będzie miał teraz rewanż. Dobra, to zobaczymy się na podwórku.
Cześć tata, co robisz?
Ale ładnie podlałeś ten ogródek.
No podlewam ogródek przecież.
Wow, ale dużo tej wody, nie za dużo, tata?
Nie, dobrze, musi być podlany.
Okej.
Bo słabo rośnie, wiesz, Lenka.
A wy co robicie teraz?
A może być już koniec... A my wyszliśmy właśnie, bo nam się tak znowu znudziło w domu i chcieliśmy wyjść na dworze. Na dwór.
Aha, aha.
Tata, ale już koniec tego challenge'u, dobra?
A po co wam? Jakiegoś vloga, vloga nagrywacie czy coś?
Vloga nagrywamy.
No.
Nie, jeszcze przecież dzień się nie skończył. Nie? To jest fajny challenge.
Okej, no to pauza!
Co ty masz? Skąd to masz?
No znaleźliśmy, trzymaj ja.
Ha, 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 ha.
Skąd masz ten pilot?
Mama, mama, daj.
To będzie nasza zemsta.
Co ty robisz?
Myślałeś, że tak dobrze...
Pauza!
Pauza!
Masz.
Zimna woda!
Teraz Marcelek, zemsta Marcelka.
Dobra.
Zimna woda z, z, z wodociągu!
A, Marcelek!
Dobra, już wystarczy, okej, rozumiem!
Jeszcze ja, daj mi.
Nie będzie...
Ej, ja też chcę, ej!
<laughs> Już koniec!
Dobra, poczekaj, potrzymaj mnie na chwilkę.
Lenka, nie, serio, serio.
Pauza! No to masz rewanż, tata.
Aha.
Nie, jeszcze zdaj mi trochę, Lenka.
Dobra, proszę mnie.
Okej, potrzymaj aparat.
Oh!
No tatuś, za te wąsy masz. No. I za, i za dokuczanie dzieciom. Masz, masz, masz.
Jezu, nie, już koniec!
Jeszcze Marcelek, tata, jeszcze Marcelek.
Łapka w górę.
Koniec!
Jest!
Jezu!
Jeszcze ja też
Okej.
Nie, już koniec, błagam!
Daj Marcelku, nie śmiałem się.
Dobra. Przestań.
Pauza.
O ja cię, Lenka.
Pauza.
Koniec!
Jeszcze
Podda...
Tata, odechciało ci się?
Poddaję się! Nie macie już...
Poddajesz się? Ko- koniec challenge'u?
Poddaję się!
Koniec już? Powiedz, że to już jest koniec, to przestaniemy.
Koniec!
Okej!
Już nie będzie.
Koniec, ogłoszony koniec challenge'u.
Koniec!
Koniec, Lenka, <laughs> odkładaj.
Dobra, no opauzowałam cię.
Odpauzowała cię, możesz uciekać. Ale uciekaj!
Masakra! Nie możesz tak wyjść do domu, bo będzie wszystko mokre.
Ja cię, aż się załatwili.
Przyniosę ci tu ręcznik, zlituję się.
No, przynieś mi coś. O, zobaczcie.
Okej.
Oj, dobrze.
Okej.
Tata, ty nam dokuczałeś i my się teraz na tobie odegraliśmy. Z nami
I to
Dokładnie.
się nie zadziera.
konkretnie.
Haha. I co? Mamy koniec challenge'u, Lenka.
Koniec challenge'u.
Nie będzie nas straszył już pilotem, bo przyznał się.
Uhu, uhu. Właśnie.
Poddaję się, już nie, już nie ma.
Na, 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 na.
Okej.
Okej, że wam się podoba, dajcie superowe, challenge'owe, yy, hardkorowe łapki w górę i subskrybujcie.
Dajcie łapki, proszę, please.
Pa! Bye, bye.
I jeszcze dużo dajcie subów i na więcej.
Pa. Okej. I najwięcej subów i łapek.
Okej, okay.
Trzymajcie się, kocham.
Pa!
Pa.
Pa!